Pod koniec roku w Vancouver rozpoczną się zdjęcia do filmu The Social Network 2. Za ten film odpowiada Aaron Sorkin, ten sam, który wymyślił i stworzył, wyreżyserował film, pierwszą część filmu opowiadającą o początkach Facebooka. O czym będzie opowiadać ten drugi film? O pewnej aferze, którą wykryła inżynierka danych Facebooka i podała tę informację kongresowi i dziennikarzowi The Wall Street Journal, który potem w serii artykułów ujawnił prawdę o tym, że Facebook wiedział o tym, że ma bardzo negatywny wpływ na dzieci i młodzież i o tym, że pośrednio przyczynił się do zorganizowania ataku na Kapitol w styczniu 2021 roku. Kto kogo zagra? Dziennikarza The Wall Street Journal, tego, który to wszystko ujawnił, zagra Misiek, czyli Jeremy Allen White. Tę inżynierkę, która wyniosła informację, tę informatorkę zagra Mikey Madison, znana nam z filmu Anora. A kto zagra szefa Facebooka? Samego szefa Facebooka zagra Jeremy Strong, znany nam z serialu Sukcesja. Czy Social Network 2 powtórzy sukces insidera, informatora Michaela Manna? Tego nie wiemy. Tamten film był wybitny, a wybitne kreacje stworzyli w nim świetni aktorzy Al Pacino i Russell Crowe. Ja przyznam się, czekam już na ten film Aarona Sorkina o ciemnej stronie Facebooka.